Cześć, witajcie, tutaj Loluś i Klocki, a dzisiaj będzie recenzja Lego Classic 11002 4+. Jest tutaj 300 elementów, jego cena katalogowa to 65,60. No i tutaj jest 300 elementów, tak jak mówiłem. Tak, o, tutaj się prezentuje, o tak, tutaj jest tak, tutaj tak, nic dziwnego, tutaj tak, no i jest taśma. A więc zapraszam, otwieramy. Może najpierw. No i tak cała zawartość się prezentuje, tam wyciąłem, ale to nic, jak będę po każdym, jak to konstrukcji budował i będę ją recenzował. No to widzimy się, jak zbuduję pierwszą. To jeszcze omówimy szybko gazetkę i już. Czekajcie, tylko ja odłożę worki, jak odłożę worki, widzimy się. Tutaj widzimy stronę page 36, czyli strona 36. Tutaj przykładowa instrukcja. No to lecimy z pierwszym, czyli samochodzikiem. Zapraszam. To tak, najpierw zbudowałem pierwszą konstrukcję. Prezentuje się ładnie. Oczywiście tutaj te z tyłu taki sobie wygląda. Tutaj mamy światło, to mi się nie podoba. Tutaj mamy, no szyby, no mogłoby być, ale tutaj mogli zabudować. Opony i koła wyszły takie, tak wygląda spod spód, no ale nawet ładnie wygląda jak na taki, no na taką konstrukcję. Bardzo ładny. Tutaj jedynie minusem jest tutaj takie coś, ale może tutaj można minifigurkę posadzić, ale mogli najwyżej dodać. Tutaj też ładnie się prezentuje i no może nie tyle ładnie, no ale tak sobie. Przechodzimy do dalszych konstrukcji, a dalszą konstrukcją będzie takie coś. Co to nie wiem. Tak tu. No. O tak to ładnie się nawet prezentuje, nie wiem co to. Tak to po prostu zbudowano. To pewnie jakiś kwiat. No, nie będę długo gadał, bo się nie znam na kwiatach. Przechodzimy do trzeciej konstrukcji. A trzecią konstrukcją, no niech będzie taki konik z rycerzem. Koń nie robi wielkiego wrażenia. No może te nogi ładnie, ale już buzia. I te siodło i te, to już tak sobie, jak widać, ale rycerz robi wrażenie. To mogę przyznać, z przodu może nie robi wielkiego wrażenia, ale tak o z boku to ładnie wygląda. Przechodzimy do czwartej konstrukcji, a prezentuje się ona tak. No tutaj mamy ładne kolce wyrobione, bardzo estetycznie. No jak nawet na dinozaura z Lego, to ładnie z tych możliwości. No a więc ja długo nie będę gadał. Ładnie wygląda, bardzo ładnie. Przechodzimy do piątej konstrukcji, czyli psa Rexa, że tak go sobie sam pozwolę go nazwać. Prezentuje się on tak, bardzo ładnie nawet wygląda jak na klocka Lego. Jeszcze drugi raz to powtórzę, chociaż ten ogon to tak mi nie pasuje tu. Mogli coś tu jeszcze inaczej go zabudować. No a tutaj mamy kość. Jak na kość z Lego, bardzo ładna. No może nie tyle bardzo ładna, ale ładna. I teraz piąta, a teraz szósta konstrukcja. No to jak na takiej jakby budkę to bardzo ładnie się prezentuje. Przedostatnia konstrukcja, czyli siódma. Bardzo ładne tutaj kwiatki dali. No może nie ładne, ale ładnie to się prezentuje. No i tutaj jakiś karmniczek, taka pokrywka. Ptaszek ładnie się prezentuje, tak z tyłu. No i przechodzimy do ostatniej, jak dla mnie, z mojej strony najlepszej konstrukcji samolociku. Wygląda on tak, jest to wodny samolocik, w GTA on się nazywa Dodo. Tutaj ma, on jest wodny, to jest samolot wodny. No i tutaj ma śmigło, bardzo, mi się nawet podoba, tylko mogli tutaj bardziej to ładniej zabudować. To jest najładniejszy i ten samochód. Wszystkie ładnie mi się podobają, nikogo nie będę wybierał. Przechodzimy do oceny końcowej. A tak prezentuje się ich wszystkie konstrukcje. Są bardzo ładne. No i jeszcze, jeżeli dla ciekawskich, kto chce wiedzieć, co jest w środku, to już pokazuję. A w środku są elementy, których możecie za dobrze nie widzieć. Ale dla ciekawskich instrukcja jest. Mogę jeszcze zestawów nie będę pokazywał proponowanych, bo nie ma. No ale ocena końcowa jak na taki zestaw to 9 na 10. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnijcie zostawić chociaż dwóch łapek w górę. Do następnego odcinka. Dzięki. Cześć.